Stan zagrożenia życia, który może się zdarzyć naszemu psu, może dotyczyć każdego psa, który znajduje się na spacerze z właścicielem. Bardzo często do zapaści może dojść w momencie, kiedy pies aktywnie spędza spacer w czasie, kiedy na dworze jest bardzo gorąco, kiedy wymuszamy na nim, rzucając piłeczką lub patykiem, nadmiar ruchu. Jesteśmy na spacerze, nagle zauważamy, że nasz pies zrezygnował z gonitwy za kijem, za piłką, szuka cienia, kładzie się, wygląda na bardzo zmęczonego. Sprawdzamy nawrót kapilarny. Jest to najprostszy sposób do stwierdzenia, czy pies jest wydolny krążeniowo. Na dziąśle bądź pod faflem uciskamy miejsce, które nie jest wypigmentowane na ciemno. Jeżeli to miejsce po uciśnięciu w przeciągu 2 sekund lub czasie krótszym z powrotem odbarwi się do swojego naturalnego koloru, stwierdzamy, że pies jest po prostu zmęczony. Natomiast gdyby ten czas się przedłużał, jest to alarm dla nas i oznacza, że musimy jak najszybciej z psem udać się do weterynarza. Resuscytacja psa jest o tyle trudna, że tak naprawdę zdecyduje się na nią przewodnik, a dla każdego posiadacza psa, który kocha swojego zwierzaka, a tym bardziej dla ludzi, którzy są związani z hodowlą psów, ze sportami psimi, ważnymi jest, żeby ten pies miał zapewnioną odpowiednią opiekę. Dlatego musimy walczyć o to, żeby w czasie, kiedy naszym psom dzieje się krzywda, pomóc im, kupić im te parę minut, żeby dojechać spokojnie do weterynarza. Na spacerze znajdujemy swojego psa, który leży, nie rusza się, widać, że coś jest nie w porządku. Sprawdzamy, czy oddycha. Przede wszystkim kontrola, czy poruszają się nozdrza i czy czuć ruch powietrza oraz praca klatki piersiowej. Klatka nie porusza się, pies nie oddycha. Na tętnicy udowej sprawdzamy, czy mamy tętno. 10 sekund na sprawdzenie tętna. Nie ma niestety, przystępujemy do resuscytacji. 5 uciśnięć klatki piersiowej, wdech podawany przez, oddech podawany przez nozdrza. Uciśnięcia, oddech. Uciśnięcia, oddech. Kontynuujemy do momentu, dopóki pies nie wróci, nie złapiemy z nim kontaktu, bądź też sami nie będziemy w dalszym ciągu w stanie kontynuować resuscytacji. Po 2 minutach powinniśmy sprawdzić, czy wróciły parametry życiowe, czyli kontrolujemy ponownie oddech. 10 sekund, sprawdzamy, czy jest przepływ powietrza przez nozdrza, czy pracuje klatka piersiowa, nie pracuje, kontynuujemy nadal resuscytację.